Cześć, witajcie kochane moje drogie boginie i wasi partnerzy również, jeśli korzystacie. Ja nazywam się Agata, to jest kanał Dziko Rodzimy i jestem tutaj po to, żeby pomóc Ci uwierzyć w łagodny, ekstatyczny, przyjemny poród i pomóc Ci zrealizować tę właśnie wizję. W dzisiejszym odcinku chciałabym porozmawiać z Wami o celebracji, o uświęceniu okresu okołoporodowego, ciąży, porodu i połogu i o tym, jak bardzo ważna ta właśnie celebracja i to uświęcenie tego etapu jest w drodze do tego, żeby doznać porodu łagodnie, bezboleśnie, ekstatycznie. Powszechnie y, przygotowując się do porodu, będąc w ciąży czy również w połogu, raczej skupiamy się na tych dolegliwościach, skupiamy się na badaniach, skupiamy się na mankamentach naszego ciała. Generalnie doszukujemy się patologii, doszukujemy się, doszukujemy się w tych wszystkich objawach właśnie związanych z ciążą, porodem i połogiem problemów, doszukujemy się bólu, doszukujemy się negatywów. Interpretujemy je w sposób negatywny. Jesteśmy wrzuceni w wir właśnie chodzenia na badania, yy, czytania, jak tutaj zapobiec pewnym yy, zmianom w naszym ciele, jak zapobiec jakimś yy, dolegliwościom ciążowym. Postrzegamy je jako coś, co jest przeciwko nam. I jeżeli my jesteśmy w takim wirze, na przykład na etapie ciąży, że to wszystko jest przeciwko nam, że ja to muszę kontrolować, że ja muszę temu zapobiegać, że to jest nieprzyjemne, że to jest w ogóle jakieś nienormalne tak naprawdę, no to jestem w tej aurze, że to jest przeciwko mnie i ta aura zostaje potem na poród. I również w porodzie jestem nauczona tego, że wszystkie zmiany w moim ciele, że wszystkie odczucia są przeciwko mnie. I jeżeli ja postrzegam je z poziomu przeciwko mnie, to one są dla mnie bardzo, bardzo nieprzyjemne. Żeby podać Wam parę przykładów, jak to, jak to się zadziewa w ciąży. Na przykład smarujemy się kremami przeciwko rozstępom, ach, żeby przypadkiem nie mieć rozstępów. I z taką intencją to robimy. Natomiast nie robimy tego z intencją smarowania mojego wspaniałego, boskiego ciała po to, żeby wesprzeć ten niesamowity cud rozciągania się skóry na brzuchu, żeby było jej łatwiej. Nie robię tego z miłością do, do mnie samej, do, do dziecka, które jest tam, tylko przypadkiem się smaruję, żeby nie mieć rozstępów. I ach, zapomniałam się dzisiaj posmarować, cholera, wstaję, bo jak się nie posmaruję, to dostanę jeszcze jakiegoś rozstępu i co wtedy będzie? To nie chodzi o to, żeby nie zapobiegać tym rozstępom. Chodzi tylko o to, że jeżeli już wykonuję taki proceder wsparcia mojego ciała w rozciąganiu, to jestem skupiona na tym wsparciu, jestem skupiona na tym cudzie, że moje ciało się rozciąga i chcę mu pomóc i dzięki temu na przykład zapobiegnę rozstępom. Ale chodzi o to, gdzie jest priorytet skupienia naszej uwagi. Na przykład e, maso-, masowanie sromu, masowanie joni, e, warg sromowych, żeby nie pękły podczas porodu. Również większość kobiet robi to z taką intencją, no dobra, no robię ten masaż mechanicznie w tym lęku, żeby tylko nie pęknąć. A jeżeli weźmiesz ten olejek i zrobisz sobie celebrację swojej joni, swojego sromu i będziesz masować ją w miłości i przyjemności po to, żeby ją wesprzeć w porodzie, z afirmacją tego cudu, że ona potrafi się rozciągnąć podczas porodu i jest w ogóle drzwiami na świat dla wyjścia, dla mojego dziecka. Po pierwsze, uważam, że ten masaż zadziała o wiele lepiej, a po drugie, nie jestem właśnie w tej przestrzeni lęku, żeby tylko nie pęknąć. Jestem w przestrzeni, wspieram moją joni, żeby rozciągnęła się jeszcze mocniej, żeby było mojemu dziecku łatwiej wyjść na świat. Wysyłam do niej wdzięczność, że w ogóle jest portalem, że jest drzwiami dla mojego dziecka. Ja wiem, że dla Was to może niektórych brzmieć trochę, weź w ogóle jakiś mistycyzm. Jeżeli ja takie impulsy wysyłam do mojego ciała, jeżeli takim połączeniom tych neuronów pomagam się budować, to to ma bezpośrednio wpływ na to, jak funkcjonują faktycznie moje tkanki, moja biologia, moja fizyczność. Szczerze powiem, nie wiem, jak jest w Polsce na ten moment, ale jak ja byłam podczas mojej pierwszej ciąży z córeczką um, w poradni um, położniczej, ginekologicznej, to co miesiąc miałam badaną krew, mocz i co miesiąc miałam, ba- miałam badania ginekologiczne u lekarza. Bardzo często też miałam robione U S G, bardzo często miałam robione badania takie dopochwowe. I nie wiem, jak jest na ten moment, ale musimy sobie też zdawać z tego sprawę, że w większości tak naprawdę chyba, tak mi się wydaje, innych krajów kobieta w ciąży jest pod kontrolą tylko położnej lub położnika i właściwie jeżeli nie ma żadnych przesłanek ku temu, że coś się dzieje nie tak, to w ogóle nie ma żadnych badań dopochwowych. Jest jakieś jedno, dwa U S G, je, jakieś dwa, może trzy badania krwi.
Tak przynajmniej było w Kostaryce, że był, była tylko kontrola położnika, legalnie, oficjalnie kontrola położnika, dwa badania krwi podczas całej ciąży i zlecenie ewentualnie zrobienia jednego U S G przed porodem, żeby sprawdzić, czy wszystko jest ok. Natomiast jeśli nie ma żadnych przesłanek, to nawet, y, i to badanie była, było robione prywatnie, natomiast jeśli nawet nie ma żadnych przesłanek, to w ogóle ono nie jest robione. Tak jest w Kostaryce i musimy sobie właśnie zdawać sprawę, że to jest uzależnione nie od tego, jakie jest realne, jakie są realne potrzeby, że każdy kraj ma inne procedury. I ja na moment tej drugiej ciąży, ja wiedziałam, że ja chcę zminimalizować ilość badań, dlatego że one mnie stresują, że one mnie wrzucają właśnie w taką przestrzeń, że coś jest w ogóle ze mną nie tak, że ja właśnie to wszystko muszę kontrolować, skupianiu mojej uwagi na tym. I ja czułam się też przez te wszystkie badania trochę, że właśnie ta świętość, ta intymność tego wydarzenia jest taka pogwałcona. Ja nie miałam ochoty na to, żeby ktoś właśnie do tej mojej świętej przestrzeni joni non-stop zaglądał. Jeżeli oczywiście nie ma ku temu jakichś przesłanek, jeżeli jest wszystko w porządku, jeżeli coś czujemy, że jest nie tak, jeżeli coś się zadziewa, to wiadomo, że ta kontrola ma nam służyć, ma nam pomagać, ale jeżeli nie jest to potrzebne, to ja uznałam, że ja tego nie chcę. I faktycznie zminimalizowałam ilość badań, absolutnie. Moja druga ciąża była prowadzona w Kostaryce przez położnika, który też bardzo alternatywnie, ale ja bym raczej powiedziała naturalnie podchodzi do tego etapu ciąży. I powiem Wam, że najpiękniejsze, co było w tych spotkaniach z nim, było to, że każde to spotkanie było właśnie święte. Ja do niego, on też je, był chiropraktykiem i ja do niego chodziłam e, sprawdzać mojego dzidziusia i jednocześnie chodziłam do niego na takie masaże chiropraktyczne, które były bardzo też holistyczne, z terapią dźwiękami, z terapią aromaterapią, z ogólnie taką bardzo takim energetycznie bardzo pozytywnym miejscu. E, I słuchajcie, to, co najbardziej mnie urzekło w tym, jak on pracował z kobietami, było to, że on witał się z moim dzieckiem. Zanim on rozpoczął badanie, on witał się z moim dzieckiem, mówił do mojego dziecka: cześć, tutaj doktor, nie będę zdradzać imienia, tutaj doktor jakiś tam. Teraz, teraz sprawdzę, jak jesteś ułożony albo ułożona. Mam nadzieję, że się dobrze czujesz, będę mówił do ciebie cicho.
E, już znasz mój głos, prawda? I generalnie prowadził taką rozmowę z moim dzieckiem i słuchajcie, nie tylko ze mną, ale z tym dzieckiem. I ja się czułam tak pełna, ja się czułam, że, że to jest y, kompletna jakby w tym całym wydarzeniu. Nigdy wcześniej czegoś takiego nie doznałam i to jest coś, czego mi bardzo brakowało, że to moje dziecko i ja nie było traktowane tak właśnie tak, nie wiem, jak, jak nieludzko tak naprawdę, jak jakiś tam um, element do zbadania, tylko jak już pełnowartościowa istota duchowa też. I to było niesamowite. Jeżeli pracujesz z kobietami w ciąży, jeżeli jesteś położnikiem, dulą, masażystą, jakkolwiek z nimi nie pracujesz, to naprawdę polecam Ci znaleźć sobie taką praktykę i przestrzeń na właśnie witanie się podczas tego spotkania również z dzieckiem. To jest niesamowite doznanie. Tak więc co ja robiłam, żeby uświęcić ten czas ciąży, porodu i połogu, żeby ta przestrzeń była bardziej taka mm, sprzyjająca potem temu, żeby docelowo w porodzie właśnie wyjść z tego poziomu boskości, świętości, akceptacji, w ogóle celebracji tego wszystkiego, co się wydarza, a nie skupianiu się na tych wszystkich zmianach jak na dolegliwościach. Po pierwsze, to jest właśnie wybranie odpowiedniej osoby, która prowadzi tę ciążę i to był właśnie ten mój położnik, który sam podchodził do tego z takiego poziomu właśnie holistycznego, uświęcającego. Druga rzecz, którą robiłam, chodziłam regularnie na masaże. Do niego akurat. To mogą być jakiekolwiek inne tak naprawdę masaże. Bardzo polecam Wam rebozo. Jeżeli ktoś mieszka w okolicach Krakowa, zapraszam również do kontaktu ze mną. Ja również takie masaże i ceremonie właśnie wykonuję, ale żeby chociaż raz w miesiącu, a pod koniec ciąży to w ogóle robiłam to co dwa tygodnie, taką świętą przestrzeń dla naszego własnego ciała, taką bardzo uświęconą. Masaże są super um, propozycją na coś takiego. Po drugie, to były poranne ceremonie takiej medytacji w ruchu, gdzie ja ucieleśniałam właśnie przyjemność, ucieleśniałam te wszystkie wizje moje porodowe i to zawsze było z jakąś świeczką, z jakąś muzyką. To nabierało bardzo dużo takiej symboliki. Polecam Wam sztukę w przygotowaniach do porodu, zaczerpnięcie też o takie dziedziny jak rysowanie, jak pisanie, takie, nie wiem, może nawet wierszy, czy opowieści, czy dziennika po prostu, taniec. Zaczerpnięcie takich elementów artystycznych w przygotowaniach do porodu jest bardzo dobre, dlatego że po pierwsze właśnie uświęca, sprawia, że te wszystkie wizje się ucieleśniają, po trzecie uruchamia naszą intuicję i też Ten, ten etap taki właśnie ciąży, czy porodu, czy połogu staje się taki mniej mm, poważny, taki niebezpieczny, taki wszystko, co jest takie, wiecie, naukowo-szpitalne, my jednak mimo wszystko postrzegamy jako coś niebezpiecznego. To jest taka przestrzeń, że coś jest z nami nie tak. A sztuka, radość, rozrywka jest czymś, co tak jakby łagodzi ten cały, ten cały etap i bardzo polecam Wam sięganie właśnie po takie elementy w przygotowaniach do porodu. Ja również y, miałam zorganizowany Blessing Way, czyli to jest taka ceremonia trochę podobna do baby shower, ale ja też no, nie miałam baby shower, dlatego że dla mnie to jest takie zbyt komercyjne święto, a po drugie ja nie chciałam znać płci mojego dziecka, więc to po prostu było takie spotkanie, gdzie właśnie zostałam uświęcona jeszcze w tym etapie ciąży i to było niesamowicie przyjemne. To było zorganizowane przez moje przyjaciółki, one malowały mandale na moim brzuchu. No, rozmawiałyśmy generalnie o, o moich marzeniach porodowych, one opowiadały trochę o swoich doświadczeniach, um, myły mi stopy, jadłyśmy pyszny tort i pyszne owoce. No to było takie spotkanie bardzo, bardzo wyjątkowe i taką Blessing Way też Wam polecam. Podlinkuję Wam w opisie jakieś może opisy, gdzie możecie zasięgnąć jakiejś inspiracji, jak takie Blessing Way zorganizować dla swojej na przykład przyjaciółki w ciąży. I ja również, słuchajcie, bardzo skupiłam się na tym moim porodzie, yy, zbierając też finanse, yy, zbierając tak yy, jakby szykując w ogóle intencjonalnie tę przestrzeń, trochę tak jakbym się do jakiegoś wesela przygotowała. Ja bym to tak porównała, że y, można by było, gdybyśmy na tym porodzie właśnie skupiali się tak jak na weselach, zbierali na to właśnie pieniądze, żeby pieniądze też, żeby sobie zapewnić bardzo komfortową, wyjątkową przestrzeń, ym, skupiając się właśnie na tym, jakie będę miała kwiaty, jak będę ubrana, na takiej właśnie boskości tego wydarzenia, no to właśnie potem to wydarzenie będzie, nasza uwaga będzie skupiona na tym, że to nie jest poziom em, dolegliwości i czegoś przeciwko mnie, tylko wszystko jest boskie i wszystko, co się wydarza, jest cudowne. I będzie łatwiej to transformować właśnie w ekstazę. Em, tak więc te pieniądze, ten konkretny plan e, tego, tego całego wydarzenia, który oczywiście ten konkretny plan, jeżeli go zrobimy, to też jest większe prawdopodobieństwo, że się zrealizuje, ale zawsze zostawiamy sobie też z tyłu tę przestrzeń właśnie akceptacji, takiej um, puszczenia tej kontroli, no bo poród jest jednak mimo wszystko wydarzeniem um, które czasami toczy się swoją drogą i trzeba w sobie zostawić tę tę przestrzeń na to, żeby akceptować, ale ten, to planowanie, to afirmowanie, to zbieranie tego wszystkiego jest też po to, żeby w nas wzbudzić to poczucie. A to poczucie możemy ze sobą zanieść gdziekolwiek się ten poród nie potoczy. I to o to chodzi, żeby wzbudzać poczucie wyjątkowości i je ze sobą nieść, a nie skupiać się tylko na tych takich fizycznych, materialnych elementach, które sobie afirmuję. One potem mają nam służyć i, i super, że je przygotowujemy, ale one służą do wzbudzenia tego poczucia tak naprawdę. No i ostatni element tego uświęcania tego okresu okołoporodowego to jest kwarantanna połogowa, e, która wymaga osobnego filmiku i na pewno będę bardzo zachęcała Was do zorganizowania czegoś takiego. Jest to, już chyba mówiłam w wcześniejszych filmikach, które pojawiały się na innym kanale Dzika Rodzina, o tej kwarantannie wspominałam. To jest czas docelowo czterdziestodniowy, który ma za zadanie pozwolić kobiecie w pełni właśnie boskości i oddaniu tego wydarzenia po prostu być na te czterdzieści dni mamą ze swoim dzieckiem, która nic nie musi robić, której wszystko się podaje, wszystko się przynosi, której się pomaga, która naprawdę może w pełni oddać się dziecku. Oczywiście to jest taka wizja, wiecie, docelowa, mm, idealna i życie nie jest idealne, ale nawet jeżeli ktoś w tej kwarantannie pomoże nam e, osiemdziesięciu czy nawet pięćdziesięciu procentach, to zawsze jest cudowne i zawsze jest bardzo pomocne. Ale o tej kwarantannie stworzę osobny filmik i bardzo polecam też ją zorganizować swojej przyjaciółce. A, a jeśli chodzi też o rebozo, to jest cudowna ceremonia właśnie, która nazywa się Cerrada, pochodząca z Meksyku. I jeżeli macie jakąś przyjaciółkę, która urodziła, to bardzo polecam Wam. Też podlinkowuję w opisie stronę, gdzie możecie znaleźć, w jakich miastach, gdzie kto taką ceremonię wykonuje. I zamiast znoszenia, nie wiem, jakichś nawet pieluszek czy jakichś rzeczy dla dziecka, które tak naprawdę, no wiadomo, są po-, też potrzebne, ale nie mogą się okazać nie aż tak cenne, jak to, żeby wykupić na przykład w ramach prezentu po porodzie taki rytuał Cerrady dla kobiety. Ja jeszcze takiego rytuału na obecną chwilę nie wykonuję, ponieważ nie mam jeszcze wystarczającej ilości chust i przestrzeni takiej też mojej, e, trzygodzinnej, energetycznej, no bo mam mal-, mal-, malutkie dziecko, żeby zaoferować swoją energię na, na, na taki czas. Ale jest to wyjątkowa mm, ceremonia, która pomaga właśnie e, zamknąć ciało z takiej strony fizycznej, duchowej i emocjonalnej, otworzyć się na nowe, e, uświęcić ten okres połogowy, pomóc kobiecie zamknąć jakiś etap właśnie po, po porodzie, bo poród bardzo otwiera ciało i um, bardzo, bardzo Wam to polecam. I tak reasumując, um, uświęcenie tego okresu okołoporodowego, zaplanowanie go jest też elementem przygotowania do porodu w ekstazie, otworzenia się na poród przyjemności, dlatego że nie skupiam się na etapie już ciąży na tym, że to wszystko, co się we mnie zadziewa, jest przeciwko mnie. Też podam Wam taki przykład. Ja krótko przed, przed porodem zaczęłam mieć mocne bóle spojenia łonowego i zamiast teraz wyszukiwać, och Jezu, jak sobie tam pomóc, żeby mnie to nie bolało, o ran, jak mnie boli, to ja całą swoją energię wysyłałam w to miejsce i dziękowałam swojemu ciału, że ono się tak otwiera, że ono tak cudownie pracuje. I ja ten ból transformowałam w przyjemność, słuchałam tego bólu. Wiedziałam, że to już nie jest czas na jakieś y, długie, intensywne spacery, tylko może na bardziej odpoczynek. I nie interpretowałam tej informacji jako dolegliwości, która jest przeciwko mnie. Interpretowałam to i uświęcałam tę dolegliwość w pewnym sensie jako element właśnie boskości mojego ciała i to, i słuchałam go, gdzie mnie to prowadzi, czy ja teraz powinnam odpocząć, poleżeć, posiedzieć. Um, I jeżeli już wykonywałam jakieś ćwiczenia, które miały mnie wesprzeć w tym, w tym bólu, to, to nie z poziomu tego, że ja mu tak bardzo chcę zapobiec i go nie akceptuję, tylko z poziomu tego, że ja chcę wesprzeć jeszcze moje ciało w tym, żeby ono mogło się swobodniej i łagodniej właśnie otwierać, żeby już odpoczywało. I ja pamiętam, że nieraz siedziałam i, i wręcz jakby szukałam tych pozycji, żeby temu ulżyć i, i rozmawiałam z tym, z tym bólem i szukałam w tym przyjemności. I to były takie pierwsze elementy, które mnie bardzo doprowadziły do tego, żeby potem ten poród właśnie transformować w ekstazę i w przyjemność. I tak go widzieć, i tak go interpretować, i tak go doświadczać. I tego Wam życzę, kochane moje drogie kobiety i partnerzy też, żeby dla Was też to było przyjemne. Cudownych spotkań z Waszymi dziećmi i widzimy się już w następnym odcinku w kolejny poniedziałek. Zapraszam Was do śledzenia Instagrama i Facebooka, gdzie publikuję bardziej na bieżąco, takie, takimi drobnymi, bardziej kroczkami. Tutaj są takie dłuższe, powiedzmy, filmiki.
E, I na Instagramie też w ten wtorek, dwudziestego dziewiątego marca o godzinie dziesiątej odbędzie się rozmowa na live'ie ze mną, do której zaprosiła mnie Kasia Mielniczek, którą również bardzo Wam polecam. Jej treści są także mm, rezonujące ze mną i też wbrew pozorom mogą przygotować się, mogą przydać się do przygotowań w trakcie ciąży do porodu. Do zobaczenia! Mua!